Witam w programie Stream Nation na antenie stacji gametoon. Ja jestem Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Wiedźmin 3 Dziki Gon, gdzie ostatnio pomogliśmy guślarzowi odprawić dziady, a także zażegnać negatywne skutki pewnej zwady guślarza z jego ojcem. I teraz pozostając jeszcze chwilę w Velen, nim ruszymy do Novigradu, zobaczmy, czy miejscowych nie trapi coś jeszcze, bo nie wiadomo, kiedy znów nasza noga tu postanie. Zaczynajmy! No i tak opuszczając już chatkę guślarza, możemy skoczyć do wsi Konary, zobaczyć, czy wszystko płonie tam tak powinno. A jak nie, no to coś zaradzimy. Mamy igni na tego typu problemy, a jednym z nich jest dzikość serca myśliwego Nilena, który ma problem z żoną. Albo właśnie nie ma problemu z żoną, bo nie może jej znaleźć. Więc Nilen, powiedz coś więcej na ten temat.
Szukam Nilena, myśliwego.
Znalazłeś. Czego chcesz?
No, jakiś problem z żoną?
Jestem Wiedźminem, znalazłem twoje ogłoszenie. Kiedy ostatni raz widziałeś żonę?
5 dni temu, przed wrzaskiem. Wychodziłem na polowanie, ona spała. Kiedy wróciłem, już jej nie było.
O, z takim głosem kolego to żony żeś się szybko dorobił pewnie.
Nim zniknęła, zauważyłeś coś podejrzanego? Może zachowywała się inaczej?
Nie, była normalna jak zawsze. Uśmiechnięta, radosna. Nie uciekła z własnej woli, jeśli o to pytasz.
No dobra, czyli pierwsza myśl przepadła.
Może pojechała po coś do sąsiedniej wsi i zapomniała ci powiedzieć.
Nie, moja siostra nigdy nie znikała na tak długo.
Próbowaliście jej szukać?
Pytaliśmy w wiosce, nikt jej nie widział. Musiała wyjść, jak wszyscy spali. A tyle razy jej mówiłam, żeby nie wychodziła sama. Nigdy mnie nie słuchała.
Wziąłem kilku chłopów i przeczesaliśmy las. Ani śladu.
To podejrzane.
Rozejrzę się po lesie, może coś przeoczyliście. Popytam też ludzi. Przyjaźniła się tu z kimś?
Hania była, jest raczej skryta. Czasem pilnowała dzieci kowala, a w wiosce to chyba najbardziej lubiła Glenę, żonę rzeźnika.
Dzięki, spróbuję ją znaleźć, ale nic nie obiecuję.
Czyli ojciec Geralt już rusza do roboty.
Elfiego żalnika wykluł.
Na plotki inne takie tutaj wiejskie rozmowy. Zobaczymy, na co trafimy. Ale trzeba przyznać, że przeskoczysz? Przeskoczysz. Całkiem kulturalna okolica i wygadana.
Witaj, ty jesteś Glena?
Ja. Chrząstki i szpik mam tylko na sprzedaż, ale musicie zaczekać, aż oprawię do końca.
To tak poczekamy. Rzeźnik?
Jesteś żoną rzeźnika?
Panie, jaki tam on rzeźnik. Kiedyś jakeśmy pod Nowigradem mieszkali, to go tak zwać można było. Teraz to tylko padłe bydło oprawia, bo kości na zupę ciągle są zdatne. No, bierzecie coś?
Trochę w innym celu. Tu jesteśmy.
Właściwie chciałem porozmawiać o Hannie. Podobno się przyjaźniłyście.
Przychodziła tu od czasu do czasu, to zamieniłyśmy dwa słowa.
Wiesz, gdzie mogła zniknąć? A może zachowywała się dziwnie?
Dziwnie? Nie, ona zawsze wesoła była. Jak na mój gust, to ją wilki zeżarły. Ostatnio całymi nocami nic, tylko wycie słychać. Nawet ludzie barona się z daleka trzymają, bo się tu boją zapuszczać. Pewnikiem gdzieś w las poszła za daleko. Może za grzybami. I ją psie juchy dopadły.
Mamy trop. Bywaj.
Dzięki, bywaj.
Ale jak już tu jesteśmy w okolicy, widzę, że tu panowie się bawią, może im pomożemy.
Skoro miejscowi tchórzą, to może chcesz wziąć udział w naszym turnieju? Uczciwe walki na pięści. Uprzedzam, że Jonas jest trochę zawzięty, lubi gryźć. To co, decydujesz się na walkę?
Jeżeli nie gryzie po uszach, to chętnie. Co to za walki jeszcze?
Jakie są zasady?
Używamy głównie pięści, ale na kopa w jaja nikt krzywo nie spojrzy. Jeśli pokonasz Jonasa, a także Kowala i Stacha Rybożera, to możesz zmierzyć się z sierżantem, mistrzem Velen.
No to możemy zobaczyć choć raz, jak to wygląda. Nie no, jak już mamy się bić, to wa-bank.
Chętnie się przekonam, jaki ten Jonas jest zawzięty.
W takim razie będziemy świadkami walki pomiędzy Jonasem i wędrowcem.
Wiesz, Jonas, tylko my gryziemy. Patrz, patrz, bomba! Ha! Nawet nie wiedział co, kiedy, jak, gdzie. Oj, oj! A można pić wodę w trakcie walki, czy tak średnio? Dobra, w gardę, w gardę. Weź mu szczepionkę. Wow! I w plecy. To z tego nie wyjdzie już. Już nie ma sił. My też. Ten rozumiem nie wchodzi w grę, tak? Ach, aż go ogłuszyło to. Już nie ma sił. Musimy dociągnąć do końca. Mamy go pod barierką. No i co?
Przybłęda pokonał Jonasa. Kto wie, może szykuje się nowy mistrz Velen. Musisz pokonać Kowala z karczmy na rozstajach i rybaka z Zalipia. Zowią go Rybożer.
No dobra, no dobra. Było miło tak się tutaj trochę rozgrzać.
Coś mnie tu nilfgaardzkim ścierwem cuchnie.
Tato, przyjedź. Ale miecz! Mój tata też kiedyś takie robił. Mogę dotknąć?
Lepiej nie, jest bardzo ostry. Chcę porozmawiać z waszym tatą.
Kiedyś kułem miecze, ale teraz to głównie kosy i motyki. Jak chcecie dobry oręż, to musicie jechać do Nowigradu.
No potrafisz się zareklamować.
Chciałem zapytać o Hannę. Podobno czasem pilnowała twoich dzieci.
Ciocia Hania, wiesz, gdzie jest?
Nie, dlatego do was przyszedłem. Może wam mówiła, że się gdzieś wybiera albo cokolwiek innego.
Że trzeba jeść brukiew, bo zdrowa.
A ja widziałem, jak szła do lasu z jakąś drugą panią. Wyszedłem wtedy za chałupę, żeby nie zmoczyć siennika. Już prawie jasno było.
Do lasu? To już po niej.
Czemu?
Wielka wataha krąży w okolicy. Nikt z wioski się do lasu nie zapuszcza. Tylko Nilen się nie bał, ale on jest myśliwym.
Podejrzany ten Nilen. Ale kto jeszcze z nią szedł? Siostra?
Przyjrzałeś się tej drugiej kobiecie? Wiesz, kto to był?
Nie, z przodu szła, to nie widziałem.
No dobrze.
Dzięki, bywajcie.
Powoli, powoli do przodu.
Jak dorosnę, zostanę chłopakiem.
A, znaczy no. No. Ruszajmy do lasu, tak? Mamy tutaj ważniejsze
Drzewiej w dni targowe to na wozach wały sadła leżały.
tematy do rozwiązania.
Co tak się gapisz? Nudzi się taki biednych ludzi nachodzi.
Co ciekawe, to za chatą guślarza. A jakby nie patrzeć, on już jedną nogą w lesie, więc Aż dziwne, że niczego nie wiedział, niczego nie słyszał. I gdzie ta wataha? O! Nie no, trzeba przyznać, że guślarz ma całkiem ciekawą miejscówkę do życia. Pod cmentarzem, z dala od wioskowych, tak, znaczy parę kroków z dala. Powiedziałbym, że najładniejsza z nich wszystkich na obrzeżach, ale teoretycznie wygnany. No dobrze, co my tu mamy prócz tej wielkiej polany? Śladów szukamy. Rzeczywiście jest wataha, ale... O! I kogoś pilnuje. Słuchajcie, wilki, jest problem. Aha, Quen. Wygląda, jakbyśmy z Igni do nich startowali. Ale cóż. No tylko złudzenie, niestety. A może i stety, bo przyznam, że ten Quen całkiem nieźle na nie tu podziałał. To był taniec. Tańczący z wilkami wręcz. No. To tak.
Wiedźminie,
Nie powinnaś sama chodzić po lesie. Co tu robisz?
chcę cię prosić, przestań szukać Hanny. Gdyby żyła, do tej pory dawno by już wróciła. Dam ci 2 razy tyle, ile zaoferował Nilen, jeśli mu powiesz, że Hanna nie żyje.
Nie chcesz wiedzieć, co się z nią stało?
Nie mam złudzeń, Wiedźminie. Tu w Velen, jak ktoś znika na tyle czasu, to już nie wraca. Hanna na pewno nie żyje. Chcę, żeby Nilen pogodził się ze stratą i zaczął żyć na nowo.
To nie takie proste, no zrobiło się tu ciekawie, jak możemy? Nie zależy ci na siostrze?
Dziwna prośba. Zwykle ludzie chcą za wszelką cenę wiedzieć, co się stało z ich bliskimi.
A co mi to da? Siostry już nie odzyskam, a poza Nilenem nikt z bliskich mi już żywy nie został. Nie chcę i jego stracić, a on nie spocznie, póki Hanny nie pomści, choćby i życie na to strawił. Szkoda chłopa.
Taki fajny chłop, ale no nie, no znajdziemy ją, niestety, przepraszam.
Przykro mi, nie mam w zwyczaju porzucać zleceń.
Prawdę mówią o was, Wiedźminach. Nie macie serca.
Co to za brak serca szukać trupa, tak to... Ale okej, mamy kogoś, czy coś.
Ślady po pazurach, bardzo głębokie.
Czy to coś tu jeszcze?
To raczej nie robota człowieka. Rany cięte jak od długich szponów, a tu wyrwane kawałki ciała.
Interesujące.
Robi się interesująco.
No proszę, zaczynamy się rozumieć. Ja bym to jeszcze tak na palec wziął kapkę i spróbował na języku.
Zapach rozkładającego się ciała i to musi być Hanna.
Krople krwi dosłownie.
Krwi wszędzie nie rozerwał ją na strzępy. Nie ma wątpliwości, to wilkołak. Muszę się mieć na baczności.
Czyli nie żyje. Faktycznie.
Krew i ślady łap. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzą. Cholera, wspiął się na drzewo. Nie wejdę tam. Może znajdę jeszcze coś na ziemi.
No proszę, czyli mamy jedną ze słabości Geralta. Nie da rady wejść na drzewo i patrzeć w niebo. Tak zwyczajnie.
Kępka sierści. Ugh, cokolwiek ją zostawiło. Dawno nie brało kąpieli.
No już myślałem, że też na drzewo. Ale dobrze. To skomplikowane, bo wychodzi poza obszar naszych badań, chociaż ten może się przemieszczać, tak? Dostosujemy je. Tego, co tu mamy. No pijany. Jak nic pijany, wilkołak, bo to by tak chodził od drzewa do drzewa. I co gorsza, wilkołak, który siedzi bardzo blisko wioski, chaty? Coś tu jeszcze mamy.
Męskie ubranie. Rozerwane na strzępy, ale nie ma śladów krwi. Kto zdziera z siebie ubranie i zostawia je w środku lasu?
Hulk? Tam ktoś warczy na to wszystko, ale jeszcze bym... A, to dalsza część tego ubrania.
To miejsce wygląda jak kwatera myśliwska.
Nim pogadamy tam po boku, wbijmy tu zobaczyć, co słychać najlepszego. O, zamknięte, potrzebujesz klucza, tak ambitnie.
Notatki. Ciekawe, kto je spisał.
Dawno nie czytaliśmy. Jestem tym, kim jestem, nie zmienię tego. Koszule z blekotu i eliksiry z łez dziewicy działają może w opowieściach starych bab, ale nie na mnie. Czas się z tym pogodzić. Za to widzę, że miłość Hanny i dyscyplina, którą sobie narzuciłem, dają rezultaty. Muszę tylko pamiętać, żeby dzień przed pełnią zaszyć się w lesie, z dala od ludzi, z dala od Hanny. A tak przychodzi i mija, budzę się z poranionymi rękoma i smakiem krwi w ustach. Może lepiej, że nic nie pamiętam. Co innego zabić zwierzę z łuku, a co innego rozszarpać je kłami i pazurami. Tu, z dala od ludzkich siedzib, nie skrzywdzę przynajmniej człowieka. Miłosierna Melitele, miej w opiece tych, którzy się tu zapuszczą. Powoli wszystko zaczyna się nam niestety układać. Mistrzowska kusza. Możemy wyjść na zewnątrz jeszcze, pogadać. O, chyba mamy tam nie lada problem, myśliwy. Reprezentuje się jak... A to niedźwiedź jest. A to niedźwiedź, to czekaj, to nie mamy wobec ciebie żadnych tutaj planów. Myślałem, że wilkołaka już dostaliśmy. No, co jak co, ale nie ma takich drzwi, których... No dobra, większość drzwi Art nie otworzy, ale tych akurat się pozbędziemy. Zdecydowanie Quen, tylko zastanawiam się jeszcze nad jakimś eliksirem. Szybko sprawdzimy bestiariusz. Wszystko wskazuje na to, że cuda może zdziałać co najwyżej olej przeciw przeklętym, czy igni. No, chociaż mimo wszystko wolę Quen. O! Tu ciemno się trochę zrobiło. Co pochodnia w jedną dłoń? I tak nastawiamy się głównie na te lekkie ataki. To powinno tu zadziałać. Nie wiem, czy nie powinniśmy przyjść tu o północy, w czasie pełni. Poczekaj, aż zapadnie noc. Otóż to. Chociaż możemy sobie jeszcze zrobić mały rekonesans. Coś jakby dalej ten niedźwiadek. No dobrze, zostawimy go w spokoju. Jest to tak miło i przyjemnie, że... A poczekajmy sobie do nocy. Przyjdzie? Musi przyjść. Dzień dobry. O! Dzień dobry. No dobra. Więc chodź tu, wilkołaku. Jeżeli dobrze pamiętam, ten łobuz potrafi się leczyć, więc musimy uważać. Oj, on przyprowadził kumpli ze sobą. Może rzeczywiście Igni by nie było takie głupie. Walnij sobie jaskółkę. Tak, bo... Walnij sobie Quen. Nie chciałbym na wilki tracić tej całej mocy naszej. Padł? Chyba padł.
Nie! Przestań! Nie rób mu krzywdy!
No i jak? Mów, co tu się dzieje?
Chyba mamy sobie coś do wyjaśnienia.
To Nilen!
Klątwa likantropii może paść na każdego. Przykro mi, ale muszę...
Nic nie rozumiesz. Ja go kocham. Naprawdę kocham. Już prawie był mój i nagle się zjawiłeś. Odejdź stąd! Zostaw nas!
No, mniej więcej sobie układamy, o co chodzi, ale niech się wygada. Może musi.
Na pewno nie, póki nie dowiem się, o co tu chodzi.
Kocham go. Kochałam od zawsze, nawet wtedy, kiedy odkryłam jego sekret.
Wiedziałaś, że zamykam się tu, żeby przeczekać przemianę?
Wiedziałam i nie przeszkadzało mi to, ale ty wybrałeś Hannę. Gdyby zobaczyła, kim jesteś, zostawiłaby cię i wreszcie moglibyśmy być razem.
Przywiodłaś ją tutaj tej nocy. To dlatego rano czułem smak ludzkiej krwi.
Zrobiłam to dla nas. Miała zobaczyć, jak się przemieniasz, nic więcej. Nie chciałam jej śmierci, uwierz mi.
Nie wierzę. I pierwszy raz zabiję świadomie.
Nie pozwolę na to, ale kto nam wtedy zapłaci? Ostatecznie nie wiem, kto jest tu większą bestią. Może?
To sprawa między wami. Nie będę się wtrącał, ale jeśli jeszcze raz staniesz mi na drodze, zabiję cię.
Nie! Litości!
Ty nie miałaś litości dla własnej siostry.
Powiedziałem, że cię zabiję.
Wiem, co powiedziałeś. Zrób to!
Jeśli chcesz popełnić samobójstwo, po prostu powieś się na lejcach.
W gruncie rzeczy zawsze byłem tchórzem. Zrób to, proszę.
Ostatecznie wychodzi na to, że nie przeżył nikt. Mamy klucz do jego skarbu. Ciężko powiedzieć, jaka ścieżka byłaby najlepsza. Myślałem, że będzie chciał żyć. W takim wypadku może warto było siostrę uchować przy życiu. Z drugiej strony, no tak jak ona mówiła, nie został jej nikt. A czy nie była większym potworem niż nasz Nilen? Ciężko stwierdzić.
I z takimi dylematami zostawia nas tutaj Wiedźmin niejednokrotnie. Trzeba się przyzwyczaić do tego, że każda decyzja może być zła albo niesatysfakcjonująca. W każdym razie, będąc przy satysfakcji gwarantowanej, mamy tu niedaleko dworek Utracjuszy. Przenieśmy się w okolice tego zadania. Ruina, ech, jak całe Velen, ale podobno ktoś nas czegoś tu szuka.
Wszechbóg chciał 6 prosiąt, a ty jedno dałeś i to padłe. Nie dziw, że nas przeklął. No, i co z nami będzie?
Sam też skwaśniałe wino przyniosłeś. Ten urok to tak samo twoja wina, jak i moja.
No, panowie, widzę, że macie problem.
Co tu robicie?
A ten co, z księżyca zleciał? Składamy dary Wszechbogu, się rozumie.
I wy możecie go o pomoc prosić. Znaczy, jeśli macie odpowiednie dary, bo naszymi wzgardził i klątwę na całą wieś rzucił.
Coś więcej o nim.
Wszechbóg, powiadacie. Pierwsze słyszę. To jakieś nowe bóstwo?
A właśnie, że stare! Już nasze dziady go czciły. Mówią, że to było tak. Rosław z Rudnika przyszedł tu chrust zbierać, a tu nic tego nizowego z podziemi głos słychać, co ofiar i posłuszeństwa żąda.
Od tego czasu przychodzimy tu z darami, a w zamian Wszechbóg w opiece nas ma i od złego chroni.
Właśnie widać.
<laughs> Trzeba to sprawdzić.
Co jest nie tak z waszymi darami?
Nie kpijcie. Widzicie przecież, że same ochłapy żeśmy przynieśli. Przed wojną nawet psu bym ich nie dał. Ale co zrobić? Takie czasy.
A będą jeszcze gorsze. Wszechbóg powiedział, że póki nie dostanie chociaż połcia słoniny i beczki piwa, rzeki zapełnią się żabami, a plony zeżre nam jakaś szkarańcza.
To poważna sprawa.
Mógłbym się za was wstawić u tego bóstwa. Coś mi mówi, że znajdziemy wspólny język.
No, spróbować chyba nie zaszkodzi. Żeby się z nim rozmówić, musicie stanąć przed ołtarzem i zakrzyknąć: Wszechbogu, pomóż nędznikowi w potrzebie! Obcego może posłucha.
Prowadź! Wszechbogu. To który ten ołtarz? Ta pozostałość, czy to za wami?
Powinienem użyć oka Nehaleni.
Ściana. Jaka była? Taka dalej jest. Chyba że coś za nią się udało wyczarować. No proszę, Wszechbogu.
Co? Ktoś śmie niepokoić moją boskość?
Geralt z Rivii, bardzo mi miło. Spodziewałem się, że Wszechbóg ma cielesną postać, ale nie podejrzewałem, że aż tak wielką. Nieźle się spasłeś kosztem tych biedaków,
Od razu kosztem. Przecież w zamian im pomagam. Błogosławię, rozgrzeszam, daję rady. Wierz mi, ludzie tego potrzebują. No i opiekowałbym się nimi dalej, ale nie dotrzymują umowy. Składają w ofierze jakieś nędzne resztki, które...
które odjęli od ust własnym dzieciom. A ty jeszcze rzucasz na nich klątwę.
I nie zdejmę jej, póki nie przyniosą godnych darów. Co? Mam się zadowolić zsiadłym mlekiem i miarką prosa? Nie ma mowy. Powiedz im to.
Myślę, że inaczej to rozwiążemy. Albo zginiesz. Od dawna tu siedzisz przede wszystkim.
Od dawna siedzisz w tej norze?
Od 100 lat była zima. Schroniłem się tu, zrobiłem ognisko. Na tyle duże, że płomień sięgnął szczeliny i podpalił krzaki na górze. Rozkaszlałem się od dymu i nagle słyszę jakiegoś chłopa. Głos znikąd woła. No cud! No i tak zostałem bóstwem.
Raczej pasożytem.
Może i tak. Tylko kim są w takim razie Freja i Melitele? Przecież też nic nie dają w zamian za modły i ofiary. A ze mną <laughs> można sobie przynajmniej pogadać.
No dobra, ale chyba mamy lepszy pomysł, choć fajnie by było się dogadać może, ale...
Mam lepszy pomysł. Po prostu cię zabiję.
Myślisz, że to warte, śmiertelniku?
Ło kurczę!
To zobaczysz.
Wszechbóg, jakie ty bomby tu stosujesz! No dobrze.
Umrzeć musi.
Ale tam twój ogień to nam chyba nie groźny, chociaż widzę, że trochę jesteśmy podjarani. Dobra, ogień, koniec, weź tu butelką wody się zalej. Co, jakby tych chłopów tu na dół przysłać, to może by znaleźli coś dla siebie na przetrwanie najbliższych dni. Ciężko powiedzieć, może właśnie zrobiliśmy coś im bardzo nie na rękę, taką krzywdę, tak, bo nagle po 100 latach stracili Boga, Wszechboga, więc no. Zobaczmy, jak zareagują na to.
Co nowego?
Wszechboga już nie ma.
Mam dobre wieści. Bóg umarł. To był zwykły potwór, który wykorzystywał waszą naiwność. Wyście głodowali, a on obrastał w kolejne podbródki.
Coś ty najlepszego zrobił! Wszechbóg przestrzegał! Mówił, że jeśli jego zabraknie, wszystkich nas śmierć czeka! Chodź, Trzebor, powiemy reszcie. Tylko wspólna modlitwa nas uratuje.
Może i tak, może i nie. A może dowiemy się w przyszłości. Dzięki za to, że jesteście. Grał z wami Corle. Trzymajcie się. Hej, hej!